Witajcie, witajcie! Z tej strony Darnok i...
Wietnam, witam.
Czas pogadać o jednym z lepszych filmów Garo, jakie powstały.
Czyli Garo Soukoku no Maryu. Mam, nadzie- mam wrażenie, że zabiłem tą nazwę, więc nie będę jej powtarzał nigdy więcej.
W każdym razie Garo, które jest, nie wiem, osadzone w krainie Oz.
I tak. Znowu gadamy o Garo, bo podczas epidemii najwidoczniej nie umiemy o innych toku rozmawiać.
Ogólnie... Ogólnie zarys fabularny związany jest z pewnym wątkiem, którego nie powiedzieliśmy w opisie poprzedniego sezonu. W sensie jest ten jeden Uber demon, który, nie wiem, zgodził się pracować z ludźmi i dał im, nie wiem, części siebie, żeby mogli, nie wiem, mieć magię czy coś. Albo, nie wiem, być Makai Kishi, dlatego tylko osoby z krwią, osoby z zakonu mogą, mogą, nie wiem, być rycerzem czy też em, kapłanem.
Ja absolutnie nie rozumiem, o co chodzi z tym demonem, ale generalnie w Makai Senki mieliśmy sytuację, gdzie Koga był w sytuacji podbramkowej i żeby się z niej wydostać, musiał zawrzeć pakt z tym demonem. On się nazywa Gajiri, z tego co dobrze pamiętam. I w zamian za pomoc Koga musi wyruszyć do Ziemi Obiecanej, czyli krainy Oz dosłownie, bo, bo czemu nie? I z Ziemi Obiecanej odzyskać kieł lamentu, który jest częścią ciała Gajiriego. Garo bardzo lubi swoje kły.
Nie, że coś, ale...
Tak teraz zauważyłem.
Nie, że coś, ale Garo tak w znaczeniu normalnym, nie znaczeniu em, języku Makai znaczy Fanged, Fanged Wolf.
A nie nadzieja?
W sensie mówię nie w języku Makai.
A, dobra.
Mówię o języku ludzkim.
Dobra, dobrze wiedzieć w sumie. Garo lubi bardzo kły.
No cóż, dużo kłów.
Tak. I na samym starcie, jak wszedł Koga do Ziemi Obiecanej, znalazł się w głębokiej dupie, bo z jakiegoś powodu zbroja i jego magiczny płaszcz postanowiły przybrać formę zwierzęta, zwie, zwierząt i odejść sobie.
Pomyłka nie zbroja. M. Płaszcz i miecz. Oraz zaruba.
No i zaruba, ale ma, jestem... Tak, dobra, to był miecz. Mój błąd. Ale w tak czy siak bez miecza nie może przyzwać zbroi, więc tak czy siak był w głębokiej dupie.
I z jakiegoś powodu jeszcze płaszczu do tego potrzebuję, co ja nie do końca wiem, bo ten płaszcz jest ochroną i w ogóle, ale... Chyba miecz wystarczyłby.
Nie wiem, scenarzyści stwierdzili, że ptak origami z płaszcza Kogi będzie uroczy. Czy coś.
W sensie, na moja nie ma problemu, ponieważ ten płaszcz i tak przychodzi do niego go mimo tego, że nawet że jak ma miecz po prostu, chociaż w sumie nawet nie do końca łapie, czemu on nie mógł się zmienić w płaszcz z powrotem, jak dotknął go, tylko trzeba było czekać na miecz. To było dziwne i, nie, i trochę wbrew zasadom na moje.
Kraina Oz jest dziwna.
Ta, ogólnie to jest miejsce, gdzie wcho- gdzie ogólnie po- wchodzą wiz... dusze przedmiotów, które są kochane przez swoich właścicieli, ale są zapomniane, trafiają do tego, do tego świata i przybierają tutaj swoje duchowe formy.
No tak, to jest fajny motyw.
I
I tak. Mm, generalnie Koga pierwsze co robi, jak w-, znajduje jest się w tym świecie poza straceniem swojego ekwipunku, to spotyka dziwnych mieszkańców tego świata. Jakby spotyka takich trzech mini, trzy takie mini zbroje, które są pachołkami głównej złej, które niosą ze sobą dziewczynę, która wygląda jak Kaoru. Jest ca-, tylko cała, jest, wygląda, jest cała niebieska.
ta, ogólnie to jest związane z... Bo nie powiedzieliśmy to w Makai Senki, wtedy nie powiedzieliśmy dużo rzeczy o Makai Senki. Em, ogólnie Koga dostał od Rekki em, rybkę, która w sumie nazywa się Mak- Makairyu.
To
I to są takie mini, smo- mini smoczki, które mieszkają w Makai i one, i one, nie wiem, mogą być przywołane przez kapłanów Makai i żeby były wykorzystywane do różnych rzeczy.
y, poprawka, y, Koga dostał tą rybkę nie w Makai Senki, tylko w Red Requiem.
A, ja wiem, że on miał na pewno... Ja nie, ja w sobie nie widziałem tego filmu za bardzo do- dobrze.
W sensie nie pamiętasz go, o to ci chodziło.
Tak. Pamiętałem, że on dos- pamiętałem, że jest powiedziane, od kogo dostał w Makai Senki.
No, dostał ją na końcu Red Requiem i tak
I ogólnie on nazwał tą rybkę Kaoru i dlatego jej, jej spirytualna wy...
Zaruba ją naz-, nazwała.
I dlatego jej spe- spirytualny wygląd jest jak Kaoru, ale do końca... Czemu Makai Ryu zmienia się w spirytualną wersję siebie, kiedy jest żywym stworzeniem?
Bo kraina Oz musi mieć absurd w sobie i nie wiem, Maru, bo tak się nazywa Kaoru w tym świecie, wiem, komplikujemy to za bardzo. Je, musi wyglądać jak Kaoru, bo w sumie czemu nie? Tak wygląda, lep- wygląda dziwniej, lepiej, nie wiem. Bardziej dodaje właśnie tego surrealistycznego klimatu do całego, całej całości tego filmu niż po prostu rybka, którą dobrze z nami kochamy.
Nemo.
Dokładnie. A sama Maru, nie wiem, dziwna postać, jakaś taka trochę niepotrzebna, tak szczerze.
W sensie, nie, że coś zapomniałem o jej istnieniu.
No właśnie, więc przejdźmy do najlepszej rzeczy tego filmu.
Kakashi!
Stracha na wróble. Kakashi, dokładnie.
Tak! Nie mogę... Wiem, kochamy my tę postać w Naruto tak bardzo, że on zreinkarnował się w Garo. A tak na poważnie, Kakashi znaczy tyle, co strach na wróble.
No tak. I dosłownie Kakashi jest właśnie jednym z, z istot, które znalazły się w tym, w tym świecie, które nie miało imienia, aż pojawił się Kouga i nazwał go strachem na wróble, bo wyglądał jak jeden z nich z naszego świata. I Kakashi w tym momencie odżył i stał się post- prawdziwą postacią, prawdziwym chłopcem.
W sensie nie. W sensie to się ogólnie było... Kakashi miał imię wcześniej, po prostu zostało stracone, ponieważ główna zła mu zabrała.
No tak.
Tyl... I, i ogólnie Koga nadał mu imię Kakashi, ponieważ koleś wyglądał dla niego jak strach na wróble.
To właśnie przepowiedziałem już to.
Aha, w sensie myślałem, że... Dobra, nieważne.
<laughs>
Kakashi jest... Um, kradnie każdą scenę, tyle powiem.
Tak. Z, Kouga może być głównym bohaterem Garo tego filmu, nie wiem, całego, całego, całej marki, ale jak Kakashi się pojawia na scenie, to Kouga idzie na bok. Jego zachowanie jest świetne, uwielbiam właśnie taki to, że jest takim trochę śmieszkiem, ale z drugiej strony mówi wszystko na poważnie. Na moje. Nie wiem, uwielbiam jego y, powiązanie z antagonistką, uwielbiam to, że jego rywalizację z Kougą, naprawdę jest świetna postać.
Ogólnie lubię też zakończenie, jak dowiadujemy się w zasadzie o przedmiotu, z którego powstał Kakashi, że to był po prostu stary manekin treningowy, z którym, na, na którym trenował Koga w młodości.
Tak, to też było naprawdę, dodawało dużo uroku do tej postaci.
Tak. I ogólnie postać jest fajna. Um, Um, a tak w ogóle jeszcze w tle filmu dzieje się subplot o tym, że nasi inni bohaterowie, którzy, nie wiem, czekają, aż Koga wróci, bo ci robią sobie turniej ry- rycerzy Makai, żeby, nie wiem, ponieważ jest rytuał, który pozwala ci przywołać pewną osobę na jeden dzień, ale o tym powiemy przy zakończeniu. Ponieważ to jest, ponieważ to jest akurat...
W sensie dosłownie to jest taki subplot, że on y, jest jedna scena na początku, jest jedna na końcu, koniec subplotu.
W sensie nie, że coś, ale dla mnie ten subplot był fajny. I...
W sensie był fajny, ale to były dwie sceny dosłownie.
No wiem, ale... Lubię jego końcówkę, co, co wnosi, bo ta scena była badassowa. Um, ogólnie, ale teraz ogólnie przejdźmy do antagonistki.
No.
Chyba że chcesz coś powiedzieć o Kakashim jeszcze.
Uwielbiam ją. Hmm?
Chyba że chcesz coś powiedzieć o Kakashim jeszcze.
Nie, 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 nie. Antagonistka Judam. Najlepsza antagonistka w Garo, jaką widziałem do tej pory. Zdecydowanie.
Tousa jest bardziej szalony.
Kto?
Nikt. Um, w każdym razie... Mm, lubię... Jest powalona <laughs> na pewno.
W sensie to jest typowa kobieta, która leci na błyskotki, na wszystko co piękne, a to co dla niej nie jest piękne, jest niewarte i godne zniszczenia, ale naprawdę świetnie to działa.
Tylko że ona dosłownie żre to, co ładne.
No tak, pożera. Odżywia się tylko ładnymi rzeczami.
Ta. I chcę ogólnie złączyć się z... Um, Mariu.
Czy, który jest y, smokiem nawiedzającym to, tę ziemię obiecaną.
I ogólnie... Um, Koga na niego poluje, ponieważ myśli, że on ma ten kieł, ponieważ wskazuje na to wszystko.
No tak.
Ponieważ Mario ma umiejętność, która sprawia, że, wszy- że wszystko jest, że wszystko jest po prostu niszczone. A Yoda z jakiegoś powodu ma umiejętność, która sprawia, że inne, że inne, nie, że inne stworzenia z tego świata tracą, tracą, tracą pamięć o swoim imieniu, przez co przestają istnieć w tym świecie.
Mhm.
Tylko że nie w taki fajny sposób, że nie wiem, em, dalej, dalej ich dusze istnieją, nie wiem, są całkowicie zniszczeni na amen.
Dokładnie.
Um, a jeśli ogólnie, e, ogólnie jak się przed, jak człowiek przypomni sobie o swoim przedmiocie, to ogólnie dusza wraca do świata rzeczywistego i jest tam bezpieczna.
Mhm, tak.
Um, ogólnie po drodze Koga tam jest w jednej tam wiosce tych duchów, która później jest zniszczona przez Maryu.
Tak.
I jeden, jedna z tych postaci i jest ten łucz, łucznik, który jest dla mnie mega spoko postacią w tym filmie.
Nazywa się Kiria. I tak, jest naprawdę spoko. Nie mam, nie mam dużo do niego do powiedzenia, ale naprawdę lubię tego gnoma małego.
Ogólnie w pewnym momencie Juda łączy się z Maryu i jest walka ostateczna. Kakashi ogólnie, i ogólnie czemu Juda chce się połączyć z Maryu? Ponieważ chce się, ponieważ dzięki temu może, mogłaby się dostać do świata rzeczywistego i prawie to robi. Ponieważ chce spotkać ludzi.
Mhm. Bo ludzie są dla niej fascynujący. Bo tworzą takie ładne rzeczy.
Ładne rzeczy jednocześnie niszczą. Ona de facto, gdyby spotkała się z ludźmi, to pewnie by spowodowała dużo destrukcji.
No tak. Wiadomo, jest nimi zafascynowana, ale jednocześnie chce ich wszystkich wybić.
Um, a Kakashi chce... A Kakashi też chce łączyć się z Maryu, ponieważ chce... Bodajże, bo chciał być człowiekiem.
Mhm, tak. Chcę zostać prawdziwym chłopcem, jak to każdy Pinokio.
Ha, ha, ha. I mam wrażenie... I on, i bodajże on chciał być człowiekiem, ponieważ chciał spotkać tego jednego młodzieńca, z którym żył.
Którym surprise, surprise jest Koga.
Ta.
Bo wiadomo, wszystko się w tym uniwersum kręci wokół Kogi.
I ogólnie jest... I ogólnie Koga odzyskuje wszystkie swoje przedmioty em, na, przes- na przestrzeni minut, na przestrzeni całego filmu i walczy z i walczy z Mario, który jest który jest tak naprawdę...
Dosłownie.
Czym jest Mario? Mario się transformuje w tym filmie tak często, że nie wiem, to jest smok złożony ze śmiet... ze wszystkiego?
I guess? Nie wiem. W każdym razie podobał mi się bardzo ten design i cała walka.
Ogólnie
Więc mi to nie przeszkadza.
ogólnie C G I na Mario nie jest na poziomie um, M C U czy coś, ale uważałem, że to jest... Uważałem, że nie ma gier z takim C G I zbyt dużo.
No. Zwłaszcza jak na czasy, w które ta gra, te, ten, ta gra, tak, ten film wyszedł.
A.
Ogólnie ten cały film jest absurdalny, jak nie wiem. Porównanie tego do Krainy Oz to jest najlepsze porównanie, jakie może być.
Tak. Jakby, jeżeli ktokolwiek, kiedykolwiek by chciał wam powiedzieć, że Garo to jest edgy, ser- edgy seria, która ma wieczny kij w dupie, pokażcie mu ten film. Po prostu. I niech zamknie mordę na wieki wieków, amen.
Ta. Ogólnie...
Jakby mamy absurd, mamy właśnie postacie, które są y, dziwne, zabawne i momentami groteskowe nawet. Mamy generalnie całą sekwencję, dziwną sekwencję musicalowo-taneczną w obozie. To było jakby moment, w którym reżyser prawdopodobnie brał jakieś ciężkie narkotyki, mam wrażenie.
Em, al, em, powiedziałbym to samo o twórcy o filmu Kraina Oz, bo była podobna scena.
No wiem.
To jest po prostu omaż. I tylko tyle.
No to jest, ten film to jest po prostu właściwie hołd dla Czarnoksiężnika z Krainy Oz. I mimo że nigdy nie oglądałem tego filmu, to naprawdę mi się to podobało.
Ta. I ogólnie...
Zwłaszcza, że jestem osobą, która strasznie uwielbia absurd różnego rodzaju.
I ogólnie podczas walki z Maryu um, Koga ma trochę problem, więc Kakashi poświęca swoje jestestwo i żeby dać Koudze swojego ostatniego power-upa, jaki dostaje w ogóle, ponieważ surprise, surprise! Nie ma Kogi więcej w tej serii. Jako głównego, jako, jako protagonisty.
W sensie jest w, w jednej kinówce pod chyba ostatnią jaka wyszła, ale to już bardziej...
W sensie chodzi mi jako protagonista.
A, to tak, to tak, to jest ostatni dzieło z Kogą jako protagonistą.
Ta. I Koga pokonuje Maryu, przebija, przebija też Judam, wyskakuje kieł rozpaczy i okazuje, i surprise, surprise! Koga jest kieł, kłem rozpaczy, miał kieł rozpaczy w sobie od samego początku, tylko musiał go przebudzić poprzez trening w, w obie, ziemi obiecanej.
Kompletnie nie rozumiem tego wątku, tak absolutnie szczerze.
W sensie to jest wątek, w sensie to jest wątek, że Koga ma moc, dzięki której może nadawać, nadawać imiona istotom z tej, z tego świata. I on...
Ech, nie będę się kłócił.
I to, i, i to jest ogólnie taki wątek... To jest rzecz irytująca, ponieważ są gry slotowe w Japonii, które, które dzieją się w ziemi obiecanej i mają, i, i mają swoją fabułę.
Japonia. Jak zwykle, jeśli można coś przedstawić w formie gry na pachinko, to to przedstawią.
Winiłbym Konami.
<laughs> Głównie Konami, dokładnie.
No Konami teraz y, robi głupoty z maszynami slotowymi.
No tak, jakby remaster Silent Hilla dwójki, chcieliście coś takiego, to dostaliście. Na pachinko. W każdym razie, bo co, zeszliśmy z tematu.
Eee, to jest... To, to jest... To jest wkurzające. Ogólnie to ma sens. W sensie, gdyby bardziej skupili się na, na konkretnie tym wątku tego demona w sezo- sezonie, niżeli dali go głównie pod film, <laughs> tak naprawdę.
Dali go pod film i nie wiem, jako Deus Ex Machina.
Nie jest Deus Ex Machina de facto. De facto to jest spodziewane, bo części demona zostały już rzucone między, między rody Maka... rody w zakonie, więc, po, więc pewnie po prostu koleś, więc po prostu koleś chciał odzyskać to, co dał innym, tylko że musiał przebudzić to.
W sensie dla mnie to jest Deus Ex Machina w Makai Senki, bo w sumie nie wiedzieliśmy, że ten demon potrafi coś takiego. I okej, ich okej, Koga jest w sytuacji podbramkowej, to co robimy?
Eee.
E, skontaktuję się z tym demonem, on go wyciągnie. Okej.
Wiesz co to, wiesz co to nazywa się tak w ogóle rzecz z Deus Ex Machiną? Deus Ex Machina nie jest... Deus Ex Machina jest Deus Ex Machiną, kiedy nie masz pojęcia, że to może się wydarzyć, ale to
No, a my nie wiedzieliśmy, że Koga może zawrzeć taki kontrakt.
de facto może, bo jest po, bo powiedziane jest ty, tym, że ten demon jest uber, pot, uber potężny i kapłani i, i każdy w zasadzie powinien się jego bać, kapłani. A kapłani ma i nie, że i nie, i nie wiem, Zaruba się nikogo nie boi prawie, że nawet kapłanów, a boi się go. Są kapłani, którzy się teleportują.
No tak. Ale wciąż na moje to ten moment był Deus Ex Machina, ale dobra, nie będę się kłócił.
Na moje nie, nigdy tym nie liczyłem. I nie, że coś Deus Ex Machina samo w sobie nie jest złym, nie jest złą rzeczą.
I
Jest...
znaczy nie jest złym, ale
Jest...
trochę leniwym jest, ale nie złym.
Nie jest...
E, dobra, kończmy może.
Ta. I ogólnie Koga wraca do świata rzeczywistego, żeby... Żeby ogólnie, ponieważ Rei czuje, że Koga powinien być... Koga powinien, nie wiem, też się z nim zmierzyć.
Tak, Ray chciał, Ray wygrał ten turniej, o którym wspominaliśmy wcześniej i chciał zmierzyć się z Kogą, bo stwierdził, że dla niego takie zwycięstwo bez pokonania Garo to nie zwycięstwo.
I surprise, surprise! Kogo? Ale Ray kogoś przyzwał. Kogo przyzwał? W sumie ma osobę, którymi mógłby pogadać ze swoim przybranym ojcem i ze swoją kochanką. Przy... Przyzwał ojca Kogi, żeby zrobić, żeby dać Koudze możliwość zmierzenia się z własnym ojcem, co w sumie on by pewnie chciał zrobić.
No, w sensie walka dwóch na jednego, tak to wyglądało na koniec.
I uśmiech Kogi. Och, to był... Ray, ty jesteś najlepszym przyjacielem, jakiego można mieć.
Tak. Jakby jaki inny przyjaciel poza Rayem wymyśliłby, żeby skopać ci dupę razem ze swoim zmarłym ojcem? Come on.
W sensie, bo wypowiadasz to tak teraz dziwnie trochę, ale...
W sensie, bo, bo to jest dziwna sytuacja, która jest jednocześnie genialna.
Zwłaszcza, że no nie, Ray w sumie mógłby nawet... Swoją drogą to jest ciekawe, że w sumie mają możliwość sprawdzenia, co jest w świecie zmarłych.
To, to w sumie prawda.
Chociaż pewnie mogą tylko porozmawiać się z tymi, którzy mają połączenie, połączenie, chociaż Ray nie znał, nie znał ojca Kogi, ale był w stanie go przywołać.
Nie wiem, nie pytam. Dla mnie Garo nie jest zbyt konsekwentny, jeśli chodzi o pisanie swojej magii nieraz.
W sensie było powiedziane, że w sensie to jest soft magic system, nie hard magic system, więc...
No, no, niech ci będzie.
Um, soft magic system pole...
Wiem, wiem, co to jest. Kontynuuj.
Um, ogólnie nie dowiadujemy się, jaki jest koniec tej walki, ale możemy założyć, że Koga wygrał.
No, bo Koga jest najzajebistszą osobą, jaka chodziła po planecie, na której toczy się Garo, czyli no Ziemi. Nie wiem, czemu tak powiedziałem.
I film się...
Więc
I film kończy się z... się tym, że nie wiem, Koga i Kaoru na scenie z Kogą i Kaoru.
no, z Makai Senki, w której Koga wraca do świata normalnego, więc nic, nic nowego, kończymy. To film jest zarąbisty.
No tak. Ja. Jest jednym z lepszych ogólnie. Jest na pewno lepszy od Goldstone, bo już Goldstone to jest po prostu epizod zero.
Hm.
Um, Kabi...
Nie oglądałem Cold Storma.
Kami no Kiba... Nie jestem fanem Kami... Jeśli chodzi o film Kami no Kiba, nie jestem super fanem Kami no Kiba. Um, powód, dla którego...
Ale o innych filmach porozmawiamy kiedy indziej.
Tak, dobra. Płynam gdzie. Um, w każdym razie koniec wypowiedzi. Nie ma więcej do pogadania de facto. Ale i tak sobie pogadaliśmy więcej niż o innych filmach.
No, bo ten film był zarąbisty, a tamten był nudny.
No ogólnie podobają się filmy, ale kończymy już tak naprawdę, nie ma już więcej co powiedzenia.
No, przedłużasz to.
Ta, więc... W każdym razie, jeśli wam się film podobał, to dajcie łapki w górę. Um, subskrypcję, jeśli jesteście po raz pierwszy tutaj na tym kanale. To nam bardzo pomaga. I pamiętajcie, we are just a passing through fandom. Narka.
Na razie.